Dzień dobry. Na dzisiejszym filmiku chciałbym przedstawić, jak powinny wyglądać sygnały wyjściowe z enkodera inkrementalnego. Na przykładzie enkodera firmy Kubler. Napięcie zasilające enkoder w tym przypadku powinno być w zakresie od 10 do 30 V. W tym przypadku zastosowałem napięcie 24V. Oczywiście podłączony bezpośrednio do zasilacza enkoder. Tutaj widzimy cztery sondy pomiarowe podłączone do oscyloskopu i do czterech sygnałów wyjściowych enkodera. Są sygnały A, nie A, B oraz nie B. Wszystkie cztery sygnały są widoczne jednocześnie na ekranie oscyloskopu. Obracając wał enkodera w prawo, zgodnie z ruchem wskazówek zegara, sygnał wyjściowy A, pokazany jako żółty, wyprzedza sygnał B jako jasno-niebieski o kąt 90 stopni. Poniżej widzimy sygnały A zanegowane jako fioletowy oraz B zanegowane jako ciemno-niebieski. Teraz obracając enkoder w lewą stronę, czyli przeciwnie do wskazówek zegara, sygnał jasno-niebieski B wyprzedza sygnał żółty A o kąt 90 stopni. Analogicznie poniżej sygnały zanegowane. Teraz dokonałem małej zmiany w układzie pomiarowym. Sygnały żółty przedstawia sygnał wyjściowy A z enkodera, jasno-niebieski tak samo jak poprzednio sygnał B wyjściowy z enkodera, natomiast ciemno-niebieski reprezentuje sygnał wyjściowy 0, fioletowy zerowy zanegowany. Przestawiłem oscyloskop w tryb pojedynczego pomiaru, który jest wyzwalany zboczem narastającym sygnału zerowego. Podczas obracania enkodera w prawo, tak samo jak poprzednio, zbocze narastające sygnału A wyprzedza zbocze sygnału B, natomiast dodatkowo na ekranie widzimy przebieg sygnału zerowego. Jest to sygnał, który pojawia się raz na cały obrót enkodera. Natomiast sygnały A i B, zgodnie ze specyfikacją enkodera, występują 1024 razy na obrót. Sygnał zerowy zazwyczaj jest wykorzystywany do ustalania pozycji bazowej enkodera. Dodatkowo możemy zaobserwować, że przy zmianie napięcia zasilającego Przebiegi wyjściowe odpowiednio zmieniają swoją amplitudę, zasilając enkoder napięciem 10 V. Sygnał wyjściowy również mamy na poziomie około 10 V. Minimalny poziom sygnału wysokiego to jest napięcie zasilania minus 1 V, co możemy zaobserwować w poniższym przypadku. Napięcia wyjściowe z enkodera to 30,4 30 V. Dziękuję za uwagę.